Będzie też niespodzianka, bo na forum wystąpimy we dwie w wykładzie zatytułowanym Adaptacja?
To nie akcja.
Dokładnie tak. Jolanta Jastrzębska,
Dyrektorka przedszkola Szesnastka imienia Ireny Kwintowej w Olsztynie.
no i wieloletnia nauczycielka wychowania przedszkolnego.
Uuu, dużo.
I ja, Zuzanna Jastrzębska-Krajewska, doktorka nauk społecznych, no i też nauczycielka, co mówię z wielką dumą. Będziemy mówić o tym, jak sprawić, żeby adaptacja przebiegała z taką dużą świadomością wszystkich jej członków, bo dzięki temu,
Bo dzięki temu dzieci przekroczą próg przedszkola z uśmiechem na ustach, a zaczynamy od rodziców.
czyli zadbamy w tej adaptacji o dobrostan wszystkich, podzielimy się sprawdzonymi e, tak naprawdę przepisami na tą adaptację, doświadczeniem i e, tym, jak ona w dzisiejszych czasach powinna przebiegać i że nie warto nazywać jej akcją.
A te przepisy będziecie mogli dostosować do swoich warunków, do swoich przedszkoli.
Dokładnie. Więc do zobaczenia na forum.